Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, Konfederacja negatywnie ocenia politykę budżetową rządu Mateusza Morawieckiego i generalnie większości rządu PiS, przedstawianej opinii publicznej jako Zjednoczona Prawica, a, a realizującej lewicową politykę gospodarczą. Proszę Państwa, jakie są lewicowe założenia polityki gospodarczej? Podwyższać podatki, zwiększać wydatki ponad poziom tego, co jest możliwe w gospodarce, nie przejmować się inflacją, komplikować system zarządzania finansami publicznymi, zmniejszać jego transparentność, nie przejmować się kosztami, działać nieodpowiedzialnie, zostawiać przyszłym pokoleniom i następcom koszty. To wszystko robi rząd Mateusza Morawieckiego. To wszystko mamy w działaniach z tego roku i w propozycjach budżetowych na rok następny. Skumulowany deficyt rządów PiSu z lat dwadzieścia dwa do dwadzieścia cztery ma wynosić pięćset trzydzieści miliardów złotych. To są horrendalne kwoty. Mamy gwałtowny wzrost obsługi kosztów zadłużenia, którymi wcześniej rząd się kompletnie nie przejmował. Mamy wyprowadzanie istotnych wydatków budżetowych bez żadnego uzasadnienia poza budżet. W tej chwili mamy już trzy wielkie, nowe, stworzone przez PiS fundusze pozabudżetowe, obok tych dawnych funduszy pozabudżetowych jak ZUS czy N F Z. W tej chwili mamy fundusz COVID dziewiętnaście, fundusz pomocy na politykę e, e, po, w, w, kierowaną do uchodźców i migrantów z Ukrainy i fundusz wsparcia sił zbrojnych, który miał być nowym wehikułem Mateusza Morawieckiego do generowania długu pozabudżetowego. Oczywiście to wszystko możecie ukryć przed społeczeństwem, ale nie możecie tego ukryć przed analitykami ekonomicznymi. Musicie zgodnie z przepisami unijnymi raportować pełny stan zadłużenia państwa polskiego do Unii Europejskiej i stąd wiemy, jak ten stan zadłużenia jest wielki. Dawno wyprzedziliście dokonania rządu Tuska i ministra finansów Jana Wincenta Rostowskiego, którego krytykowaliśmy kilka lat temu, jeżeli chodzi o skalę zadłużania państwa, którą realizujecie. To jest polityka, jeszcze raz to podkreślę, nieodpowiedzialna, a chcecie brnąć głęboko jeszcze bardziej w tym kierunku, uzależniając Polskę od zadłużenia na poziomie unijnym, czym w istocie jest fundusz zadłużenia covidowego, fundusz zadłużenia całej Unii Europejskiej, sprzedawany opinii publicznej pod ładnie brzmiącą nazwą Krajowego Planu Odbudowy. Niczego nie odbudujecie, niszczycie, zmniejszyły się inwestycje w gospodarce w okresie waszych rządów, zwiększyła się inflacja, zwiększył się poziom komplikacji finansów publicznych, zwiększył się poziom komplikacji prawa, firmy się wyrejestrowują. Oby Polacy dotrwali do końca waszych rządów, bo to po was będzie trzeba gospodarkę odbudowywać.